Cześć, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie to makijaż krok po kroku. W poniedziałek ostatni na moim blogu zamieściłam znowu trzy propozycje makijażu i dałam Wam szansę wyboru Waszego ulubionego. Zwyciężył właśnie ten makijaż. Wykonałam go głównie cieniami Inglota, więc myślę, że będziecie go mogły łatwo odtworzyć. Więc jeżeli interesuje Was, jak go wykonać krok po kroku, oglądajcie dalej. Zaczęłam od bazy pod cienie. Dzisiaj była to baza z firmy Kobo. A teraz przejdę do nałożenia bazy kolorowej, którą będzie dzisiaj Color Tatoo z firmy Maybelline i to jest odcień Edgy Emerald numer 50 w Australii, ale akurat te numerki są różne w różnych krajach, więc to jest taki turkusowy, jasny kolor. I nałożę go palcem na wewnętrzną część powieki. Następnie na tą bazę nałożę cień z Inglotu numer 117 AMC Shine i będę go nakładała takim małym pędzelkiem do nakładania cieni. To jest pędzelek z firmy Makeup & Glow numer 463 08. Następnie odwrócę pędzelek na drugą stronę i nałożę cień 424, również z Inglota. I odwracając pędzelek raz na jedną stronę i raz na drugą, łączę te dwa kolory. Następnie przetrę ten pędzelek delikatnie i nałożę kolejny odcień niebieskiego, tym razem będzie to granat numer 428, przepraszam, wykończenie perłowe, również z Inglota. I nałożę go w samym zewnętrznym kąciku. Następnie sięgnę po cień 75, wykończenie AMC, to jest taki odcień wiśniowego fioletu. I takim skośnym pędzelkiem nałożę go w załamaniu powieki, łącząc z cieniami, które są na powiece ruchomej. I dociągam go do samego wewnętrznego kącika, kończę mniej więcej w tym miejscu. Dalej nałożymy jaśniejszy odcień różu.
I teraz pędzelkiem do rozcierania, to jest akurat Royal & Langnickel C430, rozetrę te dwa kolory, żeby przejścia były jeszcze ładniejsze. A następnie tym samym pędzlem do rozcierania dodam jeszcze cień 489 w wykończeniu Double Sparkle, to jest taki jasny róż. I ten kolor nakładam powyżej załamania, lekko pokrywając się z tym cieniem wiśniowym. Ten kolor dociągam także do wewnętrznego kącika. Następnie użyję cienia 353 matowego oraz pędzelka 7FS z Inglota. I oczywiście nałożę ten cień pod łuk brwiowy tradycyjnie. Następnie użyję eyelinera w pisaku, to jest Eye of Horus. Taki liner z firmy australijskiej, ale każdy liner, czy z Golden Rose, czy z PS na przykład, będzie dobry. I narysuję tym linerem cienką kreskę wzdłuż linii rzęs, która się będzie lekko rozszerzała, pogrubiała w zasadzie w zewnętrznym kąciku i lekko ją wyciągnę. Jeżeli mamy jakieś małe niedociągnięcie w tym momencie, to nie musimy się tym przejmować, bo będziemy na tą kreskę nakładały później cień, ale na razie dam linerowi wyschnąć i przejdę do powieki dolnej. Zacznę od takiego krótkiego pędzelka do cieni, to jest Makeup and Glow 463B. I nakładam ten cień na dolnej powiece, tak mniej więcej do 2/3 jej długości. Nie wiem, czy mówiłam, to jest ten fioletowy cień 75 AMC. A następnie takim skośnym pędzelkiem do linera, ten jest akurat z firmy Crown Brush, w wewnętrznym kąciku na dolnej powiece nałożę cień 424. A w wewnętrznym kąciku nałożę cień 393 z Inglota i użyję do tego pędzelka z Real Techniques, to jest Accent Brush.
Na linię wodną nałożę brązową kredkę, to jest akurat Estée Lauder Soft Smudge Brown, a kredka to jest Artist's Eye Pencil. I teraz wracamy do górnej powieki. Na tą kreskę czarnym linerem nałożę jeszcze cień, to jest 428, granatowy cień z Inglota i będę go nakładała tym skośnym pędzelkiem, którym nakładałam cień na dolnej powiece. Następnie podkręcę rzęsy, to jest akurat zalotka z firmy ELF. Delikatnie je wytuszuję tuszem Maybelline Colossal Volume Express Smoky Eyes. I teraz nałożę sztuczne rzęsy, będą to rzęsy numer 213 z firmy Red Cherry, tak wyglądają. Po nałożeniu sztucznych rzęs jeszcze raz wytuszowałam rzęsy i podkręciłam je delikatnie, żeby połączyć rzęsy sztuczne z naturalnymi. A oprócz tego pokażę Wam jeszcze, czego użyłam, czego w filmiku nie zobaczyłyście. Był to podkład Shiseido Perfect Refining Makeup. Następnie korektor pod oczy, to był korektor Maybelline Instant Age Rewind, jest mniej więcej w połowie opakowania. Następnie puder dzisiaj dla odmiany, żeby troszeczkę odbiec od mojej rutyny pudrowej. Użyłam pudru z firmy Nivea Eco zamiast mojego pudru z Ben Nye. Jako róż dzisiaj na moich policzkach wylądował róż z firmy La Femme. To jest Glow on Rouge w odcieniu Nectar Peach. I to jest taki bardzo delikatny brzoskwiniowy odcień. Bardzo ładnie pasuje do takich cieplejszych karnacji, szczególnie przy opaleniźnie. Nie chciałam dodawać bronzera ani jakiegoś bardziej intensywnego koloru na policzki, ponieważ oczy są bardzo intensywne i to one mają uwagę przyciągać. Tak samo z ustami też nie szalałam. Ja nałożyłam tylko błyszczyk z firmy Too Faced, to jest Glamour Gloss w odcieniu Plush. Nie jest to może najbardziej przyjemny błyszczyk w użyciu, ponieważ niezbyt przyjemnie smakuje po pierwsze, a po drugie jest to błyszczyk, który ma nam optycznie powiększyć usta, więc wywołuje takie uczucie nieprzyjemne dla mnie przynajmniej. Dlatego z nim nie przepadam, ale kolor jest bardzo ładny i dobrze mi pasował do tego właśnie makijażu.
Sąsiedzi mi znowu wiercą, więc szybko skończę już ten filmik. Zapraszam Was na mojego bloga, gdzie będzie więcej zdjęć makijażu oraz użyte kosmetyki, pełna ich lista. A my widzimy się, mam nadzieję, w kolejnych filmikach już niedługo.